Mistborn jest rywalizacyjną karcianką z mechaniką budowy talii dla od 1 do 4 graczy. Gra jest osadzona w popularnym świecie książek Brandona Sandersona, więc wcielamy się tutaj w zrodzonego z mgły, który jest obdarzony zdolnością spalania metali, co mu daje nadnaturalne moce. W trakcie rozgrywki będziemy rozbudowywać własną talię, przesuwać się na torach misji i starać się pokonać przeciwników. Grę można wygrać na jeden z trzech sposobów, a jak to zrobić? Opowiem w tym materiale. To są komponenty Imperatora używane w trybie solo i w trybie kooperacyjnym, więc możemy je na razie odłożyć do pudełka. Tasujemy całą talię targu, kładziemy na środku obszaru gry i wykładamy w rzędzie 6 kart. Jest to wspólna wystawka, z której będziemy kupować karty do swojej talii. Ze wszystkich kart misji losujemy 3 i kładziemy je obok targu. Pozostałe misje można odłożyć do pudełka. Żetony Atium oraz skrzyńce umieszczamy gdzieś w zasięgu ręki we wspólnej puli. Każdy gracz dostaje planszę z torem treningu i na jego górze układa pasujące żetony metali po jednym z każdego rodzaju. Z 4 kosteczek w wybranym kolorze jedną kładziemy na początku naszego toru, a pozostałe 3 rozkładamy na ilustracji 3 misji po jednej kostce na każdej karcie. Każdy gracz dostaje też losową kartę postaci i startowy zestaw 10 kart. Wśród tych kart jest 6 funduszy oraz 4 treningi, które w lewym dolnym rogu mają nazwę naszej postaci. Wybrany losowo pierwszy gracz na swoim liczniku życia zaznacza wartość 36. Drugi w kolejności gracz ustawia 38, trzeci 40, a czwarty też 40 i dodatkowo dostaje jednego skrzyńca. Jeżeli gracie w składzie 3 i 4-osobowym, to ostatni gracz dostaje również znacznik celu i kładzie go przed sobą. W rozgrywce dwuosobowej nie używa się tego znacznika. Tasujemy teraz talię startową, dociągamy 5 kart na rękę i możemy zaczynać. W swoim podstawowym założeniu Mistborn jest klasycznym deckbuilderem, czyli każdy gracz startuje z podstawową talią i będzie ją rozbudowywać, kupując nowe karty. Kupiona karta trafia na stos kart odrzuconych i dopiero jak skończy nam się zakryty stos doboru, to przetasowujemy odrzucone karty i tworzymy z niego nową talię do dobierania. O tym, co dokładnie znajdziemy na kartach, opowiem za chwilę więcej, ale ogólnie będziemy karty zagrywać przed siebie i wykonywać z nich akcje. Karty będzie można wykorzystywać na kilka sposobów, a wszystko kręci się wokół operowania 8 metalami, które są niezbędne do aktywowania zdolności kart. W ten sposób tury będziemy wykonywać po kolei, aż wydarzy się jeden z trzech warunków końca gry. Najczęściej albo tylko jednemu graczowi zostaną punkty życia, albo ktoś dotrze na szczyt wszystkich torów misji. Tura gracza składa się z kilku kroków. Zawsze na początku swojej tury przesuwamy znacznik na torze treningu o jedno pole do przodu. Dzięki temu będziemy się rozwijać, bo po drodze jest kilka rzeczy do odblokowania i korzystania z tego od razu.
Symbol +1 pozwoli spalić, czyli użyć większej liczby żetonów metalu w naszej turze. Bazowo możemy tylko jeden, maksymalnie dojdziemy do 4. Rzymskie wartości odblokowują na stałe umiejętności, które mamy na naszej karcie postaci. Ten czarny symbol to jest otrzymanie żetonu Atium, który jest jokerowym metalem. I ostatnie pole mówi, że każdy następny awans daje nam jedno Atium. Wspomnę też od razu, że przesuwać się na torze będziemy nie tylko na początku naszej tury, ale też w wyniku aktywacji w różnych miejscach takiego symbolu. U góry planszetki z torem są żetony metali pogrupowane w parach, co widać po kolorze tła przy nazwach. W takich parach będą występować też na fiolkach, na kartach, ale o tym za chwilę. Po awansie na torze treningu przechodzimy do głównej części naszej tury, czyli korzystania z kart i robienia różnych akcji. Na ręku mamy 5 kart i wszystkie czynności z nimi związane możemy robić w dowolnej kolejności i tyle razy ile chcemy lub ewentualnie póki nas stać. Nie mamy obowiązku używania wszystkich kart z ręki, ale i tak zagrane karty poza sojusznikami, jak i karty na ręce będziemy odrzucać na koniec naszej tury. Zacznijmy od zagrywania kart. Mamy w talii dwa typy kart, czyli akcje oraz sojuszników. Główna różnica jest taka, że karty akcji będziemy używać na jeden z kilku sposobów i potem odrzucać je na koniec tury, natomiast sojusznicy zostają przed nami, dopóki inny gracz ich nie usunie. Karty akcji związane są z konkretnymi metalami, które są potrzebne do ich aktywacji. Czasem będzie narysowana jedna ramka i przy niej jakiś metal, a czasami dwie ramki z dwoma efektami i tym samym podstawowym oraz dodatkowym kosztem w formie metalu. Niektóre karty mają jeszcze na dole ramkę z efektem, który można zagrać poza swoją turą. Z boku karty jest fiolka, na której zawsze widać dwa metale i taką fiolkę będzie można użyć do opłacania kosztu karty lub do odświeżania żetonów metali. Pod niektórymi fiolkami są jeszcze bonusy zwane zdolnością Savanta, odpalane tylko w konkretnej sytuacji. Zobaczcie zresztą w praktyce, jak wygląda to zagrywanie kart. Wykładam pacyfikację, która wymaga spalenia mosiądzu. Spaleniem w tej grze określa się po prostu użycie metalu. Użyję do tego żetonu. Mój mosiądz leży aktywną stroną, więc go biorę, kładę na kartę i tym samym aktywuję jednorazowo jej efekt. Mówi on, że przesuwam się o jedno pole na torze treningu oraz mogę usunąć jedną kartę. Kartę usuwamy albo z ręki, albo ze stosu kart odrzuconych, albo z naszego obszaru gry. Taką usuniętą kartę odkładamy na osobny stos w pobliżu targu. To była najprostsza forma zagrania karty. Użyty żeton metalu nie jest odrzucany z gry, tylko wróci do nas na koniec naszej tury. To, co jest bardzo ważne, to pilnowanie limitu użycia żetonów do spalania. Na początku nasz limit wynosi tylko jeden na turę, ale będziemy go zwiększać, docierając do odpowiednich miejsc na torze treningu, albo na przykład dzięki niektórym kartom. Jest jednak pewien sposób, żeby obejść ten limit. Nazywa się to rozjarzaniem metalu. Na naszym przykładzie zagrałam żeton mosiądzu do aktywacji pacyfikacji, więc wykorzystałam już mój limit spalenia jednego żetonu na turę. Chcę jednak zagrać jeszcze trening cyny, żeby przesunąć się na torze misji. Biorę więc żeton cyny, ale odwracam go, czyli kładę na kartę stroną z ciemniejszą obwódką do góry. Oczywiście taki żeton musiał wcześniej leżeć jasną stroną i być w tej turze nieużyty.
Takie rozjarzanie nadal liczy się jako spalanie metalu i co istotne, można w ciągu tury rozjarzyć w ten sposób dowolną liczbę metali. Minusem takiej formy spalania jest to, że na koniec tury rozjarzone żetony wracają do nas ciemną obwódką do góry i nie możemy ich użyć, dopóki ich nie odświeżymy. A jak zrobić to odświeżenie? Są na to dwa sposoby. Po pierwsze, dzięki aktywacji takiego symbolu, który występuje na kartach i misjach. Po drugie, dzięki fiolkom. Wystarczy odrzucić z ręki od razu na nasz stos kart odrzuconych kartę z fiolką zawierającą metal, który chcemy odświeżyć. Na przykład mogę odrzucić badanie, żeby odwrócić na jasną stronę żeton cyny. Ogólnie można w jednej turze rozjarzyć żeton i go potem odświeżyć, ale bez ponownego użycia. Takie odświeżanie nie liczy się jako spalanie żetonu. To były różne czynności związane z żetonami, ale jest jeszcze jeden sposób na wykorzystanie fiolki i jednocześnie na zagranie większej liczby kart. Mianowicie fiolka może posłużyć jako metal do aktywacji innej karty. Wtedy oczywiście nie odpalamy treści tej karty z fiolką, tylko podkładamy ją pod kartę, którą chcemy aktywować. Co jest bardzo ważne, użycie fiolki jako metalu nie wlicza się do naszego limitu spalania metalu, bo ten limit dotyczy tylko żetonów. Dzięki temu możemy zagrać nawet kilka kart, podkładając pod nie fiolki. Przy niektórych fiolkach jest dodatkowy bonus, który otrzymamy tylko i wyłącznie wtedy, gdy taką kartę podłożymy pod inną jako metal. Jeżeli zagramy ją dla efektu albo dla odświeżania metalu, to tego bonusu nie dostajemy. Część kart ma dwie ramki z efektami. Możemy spalić metal, żeby użyć tylko górnego efektu, albo użyć obu po kolei. Nie można jednak pominąć górnej ramki, żeby aktywować tylko tą dolną. Efekty, które są reakcjami zagrywanymi poza naszą turą, nie wymagają spalania metalu. Jak widzicie, te karty mają w koszcie ten sam rodzaj metalu, więc trzeba więcej spalić. Siłą rzeczy jeden efekt odpalimy spalając żeton z tym metalem, ale drugi efekt musimy już jakoś w inny sposób, na przykład podkładając fiolkę albo używając atium. Atium to najpotężniejszy metal, bo zastępuje każdy inny. Możemy go użyć właśnie jako jokera przy spalaniu albo do aktywacji kart, które konkretnie wymagają tego atium. Jego użycie normalnie wlicza się do naszego limitu spalania żetonów. Różnica jest taka, że atium nie można rozjarzyć, bo jest jednorazowe, więc po wykorzystaniu je odrzucamy. Warto tutaj wspomnieć, że karty przypisane do poszczególnych metali mają swoje charakterystyczne cechy, więc dobrze ze sobą współgrają. Na przykład karty z brązem skupiają się na punktach misji i korzystaniu ze zdolności kart wyłożonych na targu, a karty z żelazem wspomagają walkę i pozwalają wyciągać karty ze stosu kart odrzuconych. To były karty akcji. Drugi typ kart, czyli sojusznicy, działają troszeczkę inaczej. Po zagraniu leżą przed nami i możemy czerpać z nich korzyści, póki inny gracz nam ich nie odrzuci. Sojusznik ma w rogu poziom obrony, czyli wartość pokazującą, ile ktoś musi mu naraz zadać obrażeń, żeby go pokonać.
Sojusznicy mają różne efekty. Czasami jest to efekt stały, który działa cały czas, dopóki taka karta leży przed nami, a czasami są to efekty warunkowe, które aktywują się od razu w momencie spalania konkretnego żetonu lub fiolki. Sojusznicy sami w sobie nie mogą być użyci jako metal, oni po prostu dają zdolności raz na turę. Przykładowo mam Lorda Domu. Gdy używam cyny do zagrania szpiega, to dostaję też od razu wirtualne dwie monety. A gdybym użyła w jednej turze dwóch cyn, to dodatkowo jeszcze bym dobrała kartę ze swojej talii. Z niuansów, które mogą przydać się w trakcie rozgrywki, to warto pamiętać, że żeton albo fiolkę można spalić nawet bez bezpośredniej aktywacji karty. Przykładowo spalę sobie żeton cyny tylko po to, żeby odpaliła mi się zdolność Lorda Domu. W przypadku naszych postaci to korzystanie z ich zdolności działa dość podobnie jak przy sojusznikach. Jednak najpierw musimy sobie te zdolności odblokować, docierając do odpowiednich miejsc na torze treningu. Jak już to zrobiliśmy, to symbol metalu oznacza, że gdy spalamy taki konkretny metal, to od razu i raz na turę aktywujemy ten właśnie dodatkowy efekt. Pierwszą zdolność wszystkie postacie mają inną, zaś pozostałe dwie takie same. Skoro wiecie już, jak zagrywa się karty, to zobaczmy, jakie efekty można jeszcze na nich znaleźć. Z tych najczęściej występujących ikon mamy monety, misję, walkę, leczenie oraz dobieranie i usuwanie kart. Monety służą oczywiście do zakupu nowych kart. Mamy je przede wszystkim na startowych kartach funduszy, ale też w kilku innych miejscach, jak na przykład na aktywowanych efektach kart akcji czy na sojusznikach. Sumujemy, ile mamy monet do dyspozycji i kupujemy coś na targu. W rogu karty jest jej koszt. Po zakupie taka karta trafia na nasz stos kart odrzuconych, a puste miejsce od razu uzupełniamy nową kartą. Możemy kupić więcej niż jedną kartę, póki nas stać, ale niewydane monety przepadają. Za nasze dwie wirtualne monety możemy też nabyć jednego skrzyńca, czyli taką monetę, którą możemy trzymać przed sobą aż do momentu jej wykorzystania. Zielony krzyż to leczenie, czyli odzyskujemy wskazaną wartość punktów zdrowia, ale nigdy nie możemy mieć więcej niż 40 zdrowia. Misja to nic innego jak awansowanie na dowolnym torze misji. Przypomnę, że dotarcie na szczyt wszystkich trzech torów jest jednym ze sposobów na wygraną. Gdy aktywujemy taki symbol, przesuwamy się na jednym wybranym torze, albo możemy rozdzielić te punkty misji na kilka torów. Po drodze są różne natychmiastowe, jednorazowe bonusy. Te zaznaczone po lewej stronie dostaje tylko gracz, który jako pierwszy dotarł na dane pole, a te po prawej stronie wszyscy, którzy tutaj dotrą. Osoba, która jako pierwsza dotrze na szczyt toru, kładzie swoją kosteczkę w okienku po lewej stronie i dostaje jednorazową nagrodę. Kolejne osoby kładą się w kolejnych okienkach. Do tego wszyscy, którzy dotrą na szczyt, dostają napisaną tutaj u góry nagrodę, która może być jednorazowa albo stała.
Czasem na kartach pojawia się pojęcie bycia najwyżej lub najniżej na torze misji. Kostki na polu startowym się nie wliczają. Jeżeli tylko jedna kostka jest na torze, to jest ona traktowana jako najwyższa kostka, ale nie jako najniższa. Remisujący gracze z najwyższym lub najniższym wynikiem liczą się odpowiednio jako najwyżsi albo najniżsi. Na samym szczycie bycie najwyżej sprawdzane jest według kolejności umieszczonych kostek w okienkach. Inną akcją, którą możemy opcjonalnie zrobić, ale tylko jako ostatnią akcję w naszej turze, jest walka. Służy do tego taki symbol. Najpierw decydujemy, czy atakujemy któreś karty sojuszników, a potem czy atakujemy innego gracza. Punkty ataku możemy dowolnie rozdzielać, więc na przykład możemy pominąć sojusznika, który nie jest obrońcą, i cały atak skierować na gracza. Jeżeli chodzi o sojuszników, to w rogu mają tarczę, która jest de facto ich punktami życia. Żeby ich pokonać, trzeba jednym atakiem w jednej turze zadać minimum tyle obrażeń. Nie można zrobić tego na raty. Po pokonaniu sojusznik trafia na stos kart odrzuconych jego właściciela. Sojusznicy, którzy mają efekt obrońca, są mocniejsi, bo przeciwnicy muszą pokonać ich w pierwszej kolejności. To znaczy, mając przed sobą obrońcę, ani my, ani nasz inny sojusznik nie może dostać obrażeń. Sama walka wygląda trochę inaczej na dwie osoby i w rozgrywce 3 i 4 osobowej. W dwie osoby jest prosto, bo kierujemy nasz cały atak na sojuszników przeciwnika i samego przeciwnika. W 3 i 4 osoby używamy znacznika celu i forma zadawania obrażeń jest zależna od tego, czy to my mamy ten znacznik, czy ma go ktoś inny. Jeżeli cel ma inny gracz, to podczas naszego ataku najpierw decydujemy, czy zadajemy obrażenia sojusznikom. I co ważne, możemy wybrać dowolnych sojuszników, nie tylko tego gracza z celem. Dopiero potem całą resztę ataku kierujemy konkretnie na gracza z celem. Gracz, który został zaatakowany, może, ale nie musi przekazać znacznik celu dowolnemu innemu graczowi. Przykładowo, żółty gracz ma cel, a ja robię atak z siłą 6. Najpierw 2 punkty siły przeznaczę, żeby pokonać sojusznika czerwonego gracza, który to jest odkładany na stos kart odrzuconych. Pozostałe 4 punkty siły kieruję na żółtego gracza, bo on ma znacznik celu, więc to on obniża sobie życie o 4. Inaczej jest, gdy to my posiadamy znacznik celu i robimy atak. Standardowo najpierw decydujemy, czy atakujemy jakichś sojuszników, czyli wybieramy, którego lub których chcemy komuś odrzucić. Potem punkty ataku, które pozostały, trafiają we wszystkich graczy, oprócz oczywiście nas jako posiadacza celu. Przykładowo mam atak o sile 6. 2 punkty przeznaczę, żeby usunąć żółtemu graczowi kieszonkowca. Zostały jeszcze 4 punkty ataku i one trafiają we wszystkich graczy przy stole.
A co w sytuacji, gdy któryś gracz ma sojusznika z funkcją obrońcy? Wtedy punkty ataku, które mają trafić w takiego gracza, trafiają najpierw w jego obrońcę, a jeśli coś jeszcze pozostało, to dopiero w tego gracza. Oczywiście taki obrońca niweluje obrażenia tylko dla jego właściciela. Kontynuując poprzedni przykład, zostały mi 4 punkty ataku, które mają trafić wszystkich graczy przy stole. Czerwony gracz ma obrońcę z trójką w tarczy. Dzięki temu zamiast 4 obrażeń dostaje jedno, a obrońcę odrzuca. Zaś żółty gracz, który nie miał obrońcy, normalnie dostaje te 4 obrażenia. Atakowanie innych graczy jest jednym ze sposobów na wygraną. Jeśli komuś życie zejdzie do zera, jest od razu wyeliminowany. Jego karty i kostki na torach zostawiamy na miejscu. Jeśli odpadł gracz, który miał znacznik celu, to gracz, który go atakował, może przekazać ten cel komuś innemu, jednocześnie zadając pozostałe obrażenia, o ile takie zostały. Gdy w grze pozostanie tylko dwóch graczy, to znacznik celu możemy odłożyć na bok, bo nie jest już potrzebny. Gdy tylko jednemu graczowi zostaną punkty życia, wygrywa od razu grę. To była cała sekwencja tury gracza, czyli awans na torze treningu, a potem zakup nowych kart, zagrywanie kart z ręki opłacając je metalami i aktywacja ich treści. Na końcu naszej tury ściągamy z powrotem znaczniki metali, a wszystkie karty, które zagraliśmy i wszystkie, które zostały nam na ręku, odrzucamy na swój stos kart odrzuconych. Jedyne karty, które zostają przed nami, to są sojusznicy. Potem od razu dobieramy 5 nowych kart ze swojej talii. Gra kończy się natychmiast, gdy wydarzy się jedna z trzech rzeczy. O dwóch już wspominałam, czyli albo tylko jeden gracz pozostanie przy życiu, albo któryś gracz dotrze na szczyt wszystkich torów misji. Ostatni sposób jest bardziej sytuacyjny, bo związany jest z konkretną kartą. W talii jest jedna karta konfrontacji. Jeżeli ją kupimy i aktywujemy łącznie 4 atium, to też wygramy. W Mistborn można też zagrać kooperacyjnie albo solo i wtedy walczymy przeciwko ostatniemu imperatorowi. Znacznik celu odkładamy do pudełka, bo cały atak będzie skierowany właśnie na wspólnego wroga. Kartę z torem dominacji przykrywamy kartą imperatora, tak żeby u góry był widoczny tylko napis dominacja. Obok kładziemy jego 36 kart, a na liczniku zaznaczamy 48 punktów życia. Naszym celem jest pokonać imperatora. Zaczynając od dowolnego gracza, standardowo wykonujemy swoje tury. Jedyna zmiana jest taka, że nie atakujemy siebie nawzajem, a na końcu swojej tury odkrywamy wierzchnią kartę z talii imperatora i ją rozpatrujemy. Są tam dwa rodzaje kart, czyli adwersarze oraz edykty. Adwersarze to tacy sługusi, których po dobraniu umieszczamy przed sobą i będą wpływać na nas negatywnie, dopóki się ich nie pozbędziemy. Na dole karty są tarcze z wartościami, które pokazują, ile należy zadać obrażeń, żeby taką tarczę zniszczyć. W jednej turze możemy zniszczyć jedną albo kilka tarcz, o ile mamy oczywiście wystarczająco dużo ataku, jednak zawsze musimy lecieć od lewej do prawej strony. Zniszczoną tarczę zaznaczamy czarną kosteczką.
Aby pokonać adwersarza, musimy uszkodzić wszystkie jego tarcze i co ważne, będziemy robić to wspólnie, czyli nie tylko my możemy atakować naszego sługusa, ale też inni gracze. Po pokonaniu trafia on na stos odrzuconych kart Imperatora. X na tarczy oznacza aktualną wartość dominacji Imperatora, więc wtedy zerkamy na jego tor. Zaczyna on z dominacją o wartości 1, ale wraz z przesuwaniem się karty w dół, Imperator będzie zwiększał swoją siłę. Aktualna dominacja to zawsze ostatnia, najwyższa widoczna wartość. A w jaki sposób przesuwa się ta karta? Za pomocą edyktów, czyli drugiego rodzaju kart w talii Imperatora. Gdy na koniec naszej tury dobierzemy kartę edyktu, rozpatrujemy wszystkie jej efekty od góry do dołu. Zawsze jest podana informacja, o ile wzrasta dominacja. Jeżeli są narysowane takie ludziki, to znaczy, że dotyczy to jedynie rozgrywki w tę konkretną liczbę graczy, a mówiąc dokładniej, chodzi o graczy, którzy nie zostali wyeliminowani. Wzrost dominacji zaznaczamy, przesuwając kartę Imperatora w dół i od razu rozpatrujemy efekt nowego odsłoniętego wiersza. Pod informacją o wzroście dominacji może pojawić się jakiś dodatkowy efekt, który wpływa na wszystkich graczy. Dalej jest zawsze ten sam tekst mówiący, że Imperator leczy 10 punktów zdrowia za każdą niewypełnioną misję. Wystarczy, że tylko jeden gracz dojdzie na szczyt misji, żeby uznać ją za wypełnioną. Na dole mamy pokazane, które dwie karty z targu należy usunąć i od razu zastąpić je nowymi z talii. Jeżeli któryś z graczy straci całe swoje życie, jest wyeliminowany i jego tury są pomijane. Rozgrywka w trybie kooperacyjnym i solo może zakończyć się na jeden z czterech sposobów, to znaczy dwa z nich dotyczą wygranej, a dwa przegranej. Przegrywamy, gdy albo skończy się talia Imperatora, albo wszyscy gracze stracili życie i zostali tym samym wyeliminowani. Wygrywamy, gdy zdrowie Imperatora spadnie do zera, albo gdy jeden z graczy zagra kartę konfrontacji wraz z czterema żetonami Atium. Warto zwrócić uwagę, że wśród tych warunków nie ma dotarcia na szczyt wszystkich torów misji. I w taki właśnie sposób toczy się rozgrywka oraz bitwy w mieście mgły i popiołów zdominowanym przez tajemniczego ostatniego imperatora. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam przyjemnych rozgrywek.
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę www.planszowenewsy.pl. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.